No i siema widzowie, w tym odcinku kupiliśmy karnet zadymiarski. Sorry, że nie zdążyłem, ale otwieramy tak na szybko, później jeszcze pakiet odcinek. Otwieramy. I do Daryla, i do Daryla kolejna. 50 punktów mocy dodamy sobie do... A zostawimy sobie. Bo już nowa postać lutnie. Mam szczęście, mam nadzieję, że coś... Jest sześć! Nani jest, Nani ja lubię. Nani jest fajna postać. Dobra, kolejna. Nic niestety. Dostałem tylko... Niestety nic nam nie dropnęło, ale jest nowa postać. Nani, fajna. Fajnie, mam Nani, bo ja lubię Nani. Od razu sobie ulepszymy. Pyk. Pyk. Dobra, mamy nowego zadymiarza. Ja nie wierzę, tak na szybko sobie kupiłem 30 gemów, żebym sobie od razu kupił karnet. I mamy to. Mam karnet zadymiarski. Ups. Ale jest nowa postać, fajnie, bo ja lubię nowych zadymiarzy. To spoko. No to zagramy sobie tą Nani, bo już nie grałem. Miałem kiedyś Nani, ale nie na tym koncie. Widzowie, nie wierzę. Mam karnet zadymiarski. Kupiłem sobie 30 gemów, że nie było stać, bo miałem 150 gemów, nie chciałem sobie dobijać tych leveli. Zaraz sobie zagram tym Darylem. No. On jest fajny, ja uwielbiam Nani, kocham Nani. Dobra. Czekamy sobie. Kurczę. Dobra. Gdzieś ktoś tu jest. Dostał wyjeb. Hihi. Dobra. Ale Nani bardzo fajna postać, bo na pewno Nani dobija o dużo pucharków, bo Nani jest dobra. Mam kogoś? Wątpię. Okazuje się, że jeszcze nam byle gdzie. Mamy karnet zadymiarski, 9 zł tylko i mamy karnet zadymiarski. I nagrywam to. No dobra. Leży. Nani jest mega. Ale fartem, że mam to trochę Nani. Akurat ja lubię Nani. O, to otworzymy sobie jeszcze jedno biboksika. No spoko. Teraz sobie zagramy jedną grę Darylem.
Czekaj, zaproszę kogoś i będzie normalnie w szoku. No. Elo. Piłem. Karnet. Taki? Karnet takie. Ciekawe, co on pisze. On tak się zwariował, że ja mam karnet zadymiarski. O, czekaj, nie, jeszcze mam punkty mocy do Nani kolejne, punkty mocy w tym. Zostawiłem sobie punkty mocy, chyba 150. Tak, 150 punktów mocy do Nani. Idzie. No, co on teraz robi? Dobra. Jest. Dobra. Naprawdę. No ale ja się... Tak na szybko kupiłem karnet zadymiarski, bo chciałem. I oczywiście 150 punktów mocy też do Nani. Nie, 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 nie. Jaki kolcik. Nani. Czekaj. Tylko są lepsze Nani. Na piąty level mocy dopiero 19 pucharów. Ciekawe, czy on jest w ogóle Polakiem, czy nie, bo nie wiem. Ale chyba tak. Ja nie wierzę. Pierwszy raz mam karnet na tym koncie. Tylko zmienię nick, bo ten jest głupi. Nie, kolor nazwy. O, taki jest lepszy. Napisał mi... A ja grałem wydać... Aha. To spoko, mamy wreszcie Nani. Bardzo lubię Nani. Nani jest fajna. Ja sobie chyba do niej kupię skina takiego. Nie, teraz będę kupować skiny, bo już nie chcę karnetu zadymiarskich kupować. Bo nie chcę tracić hajsu. Nie wiem, to tylko będę widzieć.
Brawl Stars. No to więc to nic. Nic mi nie zostawi, bo ja dałem tylko 9 zł. Kurczę, lagi są. Kurczę. O Jezu, nie umiem. Przecież trochę nie umiem celować, bo dawno nie grałem Nani, a kiedyś ją miałem. Dobra, mam Nani. To jest spoko, więc dobrze robiłem szóstą megaboxa. No, dobijemy może sobie jeszcze kolejny level, bo wtedy będę miał ten. Wtedy będę miał... Jak to się mówi? O, megaboxa. Może się uda jeszcze. No. I kolejny winek Nani. Czekaj, ja sprawdzę misję, czekajcie chwilę. Misja na Rosie. No przecież ja mam tylko teraz misję z karnerem zadymiarskim. No to robimy tę misję na Rose. Wygraj 5 razy gierek Rose. To 5 winków i mamy megaboxa. To ja nie wierzę. Normalnie mamy karnet zadymiarski. Tak na szybko sobie kupiłem gemy, doładowałem i kupiłem sobie karnecik zadymiarski. I teraz przynajmniej mamy zadanie z karnetu zadymiarskiego. Jak zrobię je wszystkie, to będzie S. I to myślę, że nie pokona. To nie wierzę normalnie. Nie! Dlaczego? Nie no, minus 3. Dobra, jednak wolę tam Nani grać. Zdanie jest lepsza. Co on pisze? A ja wygrałem wydarzenie, ten najlepszy napisze. Ela, kupiłem karnet. Weź Daryla. Napiszę Zara. Bo Nani jest fajna. Lubię na niej grać. Nuni. Albo tak gramy sobie znowu to. Ten, skoro zadanie to zadanie. Zrobimy to zadanie. On chyba wziął karna na 100 pucharków. Dobra. Ból. Nie wierzyłem karnet zadymiarski. Ja go zabiję na hita. No, mówiłem, ja z karnetem to jestem niepokonany. No, porobieni. Dobra, mamy wielkie starcie S Winek.
Całkowicie z tym kalendarym. Kurde, laguje mi. To sorry za te lagi, ale niestety czasami będę miał lagi. Dobra, essa. Jeszcze tylko 4 winy, więc może w kolejnym odcinku zaczniemy, ale nie wiem.
Time to take care of the weeds.
Wziął Daryla, ja mam Daryla tego skina fajnego. On ma Leona, zauważyłem. On chyba nie miał Leona, ale dropnął. On miał karnet zadymiarski chyba. Tak, on miał tamten karnet zadymiarski Malu. No, a ja będę miał pułkownika.
Bloomin' heck! Leave me alone.
Dobra. Nie, nie. Uciekaj! Dobrze, że uciekł. Dobra, <laughs> kręć się jeszcze.
Rosa is my name, Botany's my game.
No, co robisz? Nie porobisz ich. Są słabe.
Bloomin' heck!
Dobra, na razie. <clears throat> Jesteśmy na środku, jest dobrze. <clears throat> Ja jeden na Primosa, bo on ma tyle cubsów ile ja, ale nie ma takich fajnych rzeczy jak ja.
Leave me alone.
Naprawdę, zostało mu dużo HP. To jak porobił! No dobra, mamy wina, bo oni mają mało porki plus 2-1. Hello?
Rosa is my name, Botany's my game.
Napiszę mu. Dlaczego taki jesteś?
Rosa is my name, Botany's my game. Time to get constructive.
Aha, Jessie sobie wziął. Tylko ile on ma pucharków na Jessie, bo miał Star Powera chyba ile. Nie wiem, pamiętam.
Rosa is my name, Botany's my game.
Ma chyba dużo. 600. Jessie jest dobra. Miałem Star Powera na Jessie, bo widziałem na oczach, że miał Star Powera.
Dobra. My God, be Star Power.
Bloomin' heck! Wait a minute, darling.
Dobra. Jeszcze tylko dwie drużyny porobimy i mamy kolejny winak, a w kolejnym odcinku będziemy otwierać Megaboxa. O, wiem, jak będzie tytuł odcinka. Wy już pewnie zobaczycie od razu, ale ja już wiem, jaki będzie tytuł odcinka. O, zobaczycie. Kurczę. Dobra, i tak mamy winak. Ta. Karl biedny. Ile on tam miał pucharów?
Time to take care of the
A, to miał mało, ja myślałem, że on ma Star Powera.
Time to take care of the weeds.
Bo tylko jeszcze dwa winy. W następnym odcinku otwieramy Megaboxa, więc może ja sobie to zrobię dwa winy, to widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.